Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Dygu w kolejnym odcinku Penumbry Czarnej Plagi. Dzisiaj będzie odcinek mrożący krew w żyłach i to dosłownie. Brrr, zimno. Prawda, Clarence?
Tak naprawdę to wcale nie jest mi zimno. Staram się tylko sprawić, byś lepiej się poczuł. Ten twój mózg to rzecz wyjątkowo nieudolnie zaprojektowana. Tracisz przez niego masę ciepła.
No, zdaję sobie z tego sprawę, że tracę przez mój mózg zacz... Zra... strasznie dużo ciepła. Dobra, teraz tu. No okej, mostek się za mną zawalił. O tak, fojercok.
Na twoim miejscu, a w pewnym sensie na nim jestem, głupawym głosem zadałbym sobie następujące pytanie. Czy ten most rzeczywiście się zawalił, czy to tylko mój dobry kumpel Clarence robi sobie ze mnie żarty? Odpowiedź, mój małpoludzie, jest taka, że sam nie jestem pewien.
Clarence, chrzan się.
Jest tylko jeden sposób, żeby się przekonać. Proszę, nie zabijaj nas obu.
No, a przedtem chciałeś umrzeć, co? Żeby to tylko raz. Czy to coś będzie? Okej. Kolejne skrzynie. Deska. A gdzie jest Johnny? Hop, hop. Się trochę ogrzejmy. Uuu, tak. Ciemna, lepka substancja. Dobrze, że nie jasna, lepka substancja. Uuu. Mm-hmm. Dobra, to tu. Lekki sprint. Dlaczego w części pierwszej nie wziąłeś żadnej cieplejszej kurtki, ja się pytam. Żadnej. Mm-hmm. Czy ciebie możemy pociągnąć? Tak, możemy, tylko najpierw cofnijmy trochę ciebie. A nie, tu mamy jeszcze jedną skrzynię. Dobra, lekkie ogrzewanie. Centralne. Ciąg za wajchę krąg, raczej ciąg za skrzynię krąg. I can see shit. Okej, w dobrą stronę. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Chodźmy się ogrzać. Krwawy, ale raczej nic mi nie będzie. No aż takich odmrożeń to chyba nie masz. Rozumiem, biegun północny. Czy to była Grenlandia? Chyba na Grenlandii. Rany sam już dzisiaj nie wiem, dalej mózg mi się topi przez chorobę. A, już patrzę na taką pogodę, raczej wolałbym taką niż zimno i wilgoć, powiem tak. Dobra, skrzynio, nie zdupc się. Trochę się ogrzejmy. I lecimy dalej. Hop, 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 hop. Maszeruj, moja dzielna skrzynko. Ku zwycięstwu, wiosrę brzynku. I delikatnie, easy mate. No! Screw you, gravity. Screw you. Dobra, bierzmy następna. Hop. Spadać.
Up yourself. Tej nie będziemy chwilę potrzebować. Ogrzejmy się, bo już zamarzamy. Ile mamy tych... Kurde, mamy sześć paczek środków przeciwbólowych. Całkiem nieźle. Napij się. Mały łyczek nie zaszkodzi. <laughs> Jasne, że nie. Czemu miałby? Na pocieszenie. Na rozgrzewkę, o. Powiedzmy tak. Próbuję przetrwać, nie oceniajcie mnie. Uła, teraz to ładnie idzie. Widzicie, trochę spirytusu i już się lepiej pracuje. Hop. Dam, da, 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 dam, da, dam. No, pchaj ta skrzynia. Ku zwycięstwu. Jak z temperaturą ciała? Średnio. Uhu. Nice and warm. Hop, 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 hop. No, mała dzielna skrzynko, tuptamy. Ku przeznaczeniu. No co, chcecie żyć wiecznie? Charge! Plup. Dobra. Teraz weźmy was, bo wy jesteście łatwiejsi w transporcie. Plup. Okej, idzie całkiem ładnie. Dobra, bierzemy następna. Eee, Okej. Obrócimy troszkę. I plup. W sumie teraz nawet moglibyśmy przeskoczyć ze skrzyni na skrzynię, ale wolałbym już tak nie ryzykować. Okej, z temperaturą jest tak dobrze. Pudło na buty! Ładny rzut. Ładny rzut, Filipie. Okej, trochę to obróćmy. Nope. Nope, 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 nope. Nie wal się! Dobra, jakoś poszło. I o to nam dokładnie chodziło. Zdobyć fojercok. Beczka już jest pełna łatwopalnego materiału. Zróbmy trik z dzieciństwa. Flamethrower! Pyro! Tu, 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 tu. Dobra, my trochę marzniemy. A chłód nie jest dobry. This is bad. Okej, let's go! It's me, Mario. It's me, Marian.
Ten Red. Pełno go w twoim umyśle. Jest jak porozlepiana wszędzie krzykliwa tapeta. On chciał umrzeć, ale <laughs> nie pozwoliliśmy na to.
<laughs> Widzisz, on jakby zaśmieca to miejsce, jeśli wiesz, co mam na myśli. Wszędzie unosi się jego zapaszek. Wybacz na chwilę, wspomnienie o nim dostanie zaraz ode mnie porządne baty.
Co planujesz zrobić? Co ty knujesz? Dobra, to nie ma nic. Okej. Swoisty koktajl Mołotowa. Już? Mogę? O. E, moment, muszę się trochę ogrzać. <clears throat> Okej, mogę to jakoś odłączyć? Miniaturowy miotacz ognia. A, tak, zapomniałem, mamy spirytus. Mamy spirol. Ja chcę tylko to przesunąć tu, to tu i to tu. Mam nadzieję, że ta moneta nie jest bardzo wartościowa. <laughs> Dobra, bierzmy spirol. No. Nasączona alkoholem. Flamethrower! Explosions! Piu! Dobra, chodźmy. <laughs> Tak się usuwa śnieg na moim osiedlu. <laughs> Wczytywanie, proszę czekać. Jeśli to będzie ta lokacja, to już wiemy, że będziemy się powoli zbliżać do samego końca gry.
Dobra, a więc lista rzeczy do zrobienia. Odszukać damę w opałach, pozabijać tych złych, wyleczyć infekcję, ocalić świat. Prawdopodobieństwo powodzenia zerowe. Prawdopodobieństwo przeżycia, cóż, masz na pokładzie starego Clarence'a, a to mówi samo za siebie. Prawdopodobieństwo, że schrzanisz wszystko od początku do końca, bliskie pewności.
Dzięki, Clarence, jesteś świetny. Ten kompleks jest ogromny, no nieszczęście dla mnie. Nieszczęście dla nas. What do we have here?
Twoje pojawienie się to prawdopodobnie druga najlepsza rzecz, jaka mnie spotkała, od kiedy tu jestem. Pierwsze miejsce rezerwuję na moment wydostania się stąd. No więc, nie jestem zarozumiała i nie zakładam, że pokonałeś całą tę drogę tylko po to, żeby mnie ocalić. Nie kłamałam. Myślę, że wiem, jak cię wyleczyć, tyle że, jak się pewnie spodziewałeś, nie będzie to takie proste.
Żeby zamknąć się tu w środku, musiałam uruchomić mechanizm zabezpieczający w pomieszczeniach badawczych, a to oznacza, że aby mnie wydostać, będzie nam potrzebna karta kodowa. Członek personelu, zarażony, próbował dostać się tutaj przy pomocy karty, ale nie wiem, dokąd poszedł. Dokąd to poszło. Słuchaj, ja potrzebuję twojej pomocy i cóż, jeśli mnie stąd wydostaniesz, uściskam cię tak, jak nikt nigdy.
Jej!
Chryste, idź tu, skocz tam, przynieś to, przygotuj mi kąpiel. Typowa baba, nietypowe okoliczności. Myślisz, że przeznaczenie ma z tym coś wspólnego? Przeznaczenie to tylko okrzyk bitewny tych, którzy boją się sami myśleć.
Nie, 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 nie. Nope. Faktycznie coś jest nie tak. Nope. Not you. Nope. Wiele was tu jest. Up yours, everybody.
Kierownictwo organizacji Archaik nie ma w zwyczaju zwracać się do swoich podwładnych, by poświęcali pracy więcej niż zalecane osiem godzin, ale rozumie, że entuzjazm i poświęcenie może motywować ich do takiego postępowania.
O.
Dziękujemy, że nie sprawiacie nam zawodu.
No. Who's there? Who's there? Dobra. Powolutku. Easy, mate. Easy peasy. Dobra. Szpokulus, nikogo nie ma. Dobra, jest tam ich co najmniej dwóch na górze, więc to już może stanowić lekki problem. A wiem, dobrze, że Clarence będziesz odpierdzielał i to nieźle, więc to nie będzie nic miłego. Łyczek herbatki. Scary, spooky skeletons shiver down your spine. Tak, tu były pieseły. Co się dresz? Ła, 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 ła.
Dziwny artefakt. Mm-hmm. Co mamy tam jeszcze? Hop.
Ciemno, nieprawdaż? Echo! Echo!
Echo!
Trochę tu pustawo. Tak, właśnie tak się czuję. Zagrzebany głęboko w bezmiarze twego umysłu. Widzisz, to właśnie dlatego jestem w tak podłym nastroju. Tyle czasu tracimy na zajmowanie się kodami do drzwi, dźwigniami, ciałami martwych ludzi, gdy tymczasem okazuje się, że mogę sprawić, by to wszystko w mgnieniu oka zniknęło. Świst! I nie ma. Tylko my dwaj na jakichś kompletnie popapranych wakacjach. Może wyczaruję kilka drinków? Nie? Chcesz się stąd wydostać?
Nie, ja chcę drinka. Dalej, dalej, dawaj Clarence.
Cóż, lepiej może nie jest, ale trochę ciekawiej. Odrobinkę.
Mm-hmm. Well, that place is creepy as fuck. Nope, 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 nope. Hop. Game is saved. We are saved. No, we don't. Baterie. Notatka, to sobie poczytajcie na spokojnie. Pierwsza strona. Druga. Trzecia. Czwarta. I piąta. Standardowo sobie robicie pauzę i sobie czytacie. Mhm. Czy możemy coś z tym zrobić? Czy musimy coś z tym zrobić? Oto jest pytanie. Uuu. Jej, piesek. Pełzło w ścianach. Mhm. Hop. Mhm. Czy coś tutaj jeszcze możemy zrobić? Nie. Chyba nic. Czy te światła już się tam zaczynają?
The fuck are you? Auć. Nope, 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 au. Śmierć jest ostateczną niewiadomą. No jest. Tam. Normalka, kilka obroży, smycz i miski na wodę. Znaczy to chyba nie jest smycz, ani obroża, ani miska na wodę. Pieski. Stęsknili się za wami, już wolałem was niż Turngajtów. Serio, wróćcie. Najpierw się posuńcie. Dobra, dobra, już wychodzę. I'm out. Mm-hmm. Sio. Krz. Chłopie, nie bój się, ja są w strachu. Hmm. Co tu teraz trzeba było zrobić? O.
Pokrwawione ciała! Wy chyba jesteście jakoś tak zaprogramowani, żeby pakować się w najgorsze kłopoty. Ja tutaj stracę jakąkolwiek wrażliwość.
<laughs> I tak już nie jesteś wrażliwy, Clarence. Może na razie lepiej tam nie wchodzić. A, czyli dobra, już, już kumam. Już pamiętam chyba, co trzeba było zrobić. Kliknąć na ten knefel. Jakoś magicznie tędy, nie wiem, przebiec na sprincie, czy whatever. Pomiędzy tym. Pyk. Save game. Russian Machine Fashion. Jakby coś pełzło w ścianach. No tak. Auć. Pills here? God damn it. Hmm. What can I do? What can I do? Ty mi nie pomożesz. Hmm. No tak, jakby coś pełzło w ścianach. A może flara? Mogę jakoś to rzucić?
Auć, pils, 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 pils. Pils. Hmm. Możesz sobie przypomnieć jeszcze, co tutaj trzeba było zrobić, jak ich ominąć. Tak, wiem, że jakby coś pełzło w ścianach. Hmm, czy my coś mamy, co mogłoby się przydać? Maska przeciwgazowa raczej nie. Tu nic, piła też nie. A może Harry Potter? Albo nie, tutaj nie ma nic. Mhm. A może? Nic z tego. Te kable coś mi mówią, ale... Hmm. Mhm. Auć. Auć. Hmm. God damn it. Mam zagwozdkę. I mam wyzwanie. Dobra, wiem, że jakby coś pełzło w ścianach. Teraz sobie zapiszemy, żeby już tego nie powtarzać. Hmm. Żadnych cążków nie mam, chyba że jeszcze coś by się na szybko znalazło. Ale nie, tego chyba tam jakoś nie przesunę. Chyba. Znaczy to nawet nie miałoby żadnego sensu, żeby coś takiego przesuwać. O, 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 tak, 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 tak. I have great idea. Great idea. Hop. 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 Czemu od razu na to nie wpadłem? Up yours, mate. Screw you. Hop. Hop. I am genius. That's brilliant. Hop, hop, hop. I hop. I hop. I skrzynią ładuj się tu. A teraz się czeptaj. Aha. Save game. Russian Machine Fashion. I lecimy. No to lecimy. Chrzań się. I chrzań się. Ha! I am freaking genius. Jestem geniusalny. Hop. I troski do tunelu horroru. Cof się.
Dobra, jak to idzie? Tylko w moją stronę? Nie, też z powrotem. No. I powolutku. Uhuh. Dobra. Światło. Światłości wracaj! Charge! Hop. Auć. Pills here. Fuck. Hmm. Co się opie? No. Teraz kidomie. Hop. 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 Uhu. Mam.
Karty kodowe! Nie cierpię kart kodowych! Można wiedzieć, co stało się ze starymi dobrymi ryglami i kłódkami?
Wiesz co, dobre pytanie, Clarence. Good question, mate. Nope. Nope, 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 nope. Hop. Hop. Screw you, mateys. That's how I roll. Let's open the door. Wczytywanie, proszę czekać.
No i co? Zamierzasz pozwolić jej gnić tam jeszcze kilka godzin, żeby naprawdę doceniła twoją pomoc? A może wypuścimy ją już teraz i wykorzystamy, póki jest osłabiona i bezbronna? Rozumiesz, co mam na myśli? Łapiesz? <laughs>
Spierdalaj, mam skrzynię, nie zawaham się jej użyć. In the name of the Emperor! Die, you filthy Xeno! Nope, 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 nope. Zgubiłem go?
I think yes. Okej. Kuźwa, nie mogę wziąć cegły. Jakby Patafian dostał cegłą, od razu by się uspokoił. Dobra, teraz powolutku, po cichutku mamy mleko. No bo wybielacz. Nie wiem, w Stanach coś takiego jest. Czymś takim jest mleko. W ogóle na zachodzie chyba. Przynajmniej widziałem na filmach. Plop, plop, plop. Hmm. A całkiem, o dziwo, zbyt gładko poszło. <laughs> Dostał w papę, uciekliśmy. Szafa gra, meble tańczą. Pani doktor.
Na terenie stacji badawczej Schron wystąpiły problemy techniczne. Prosimy przygotować osobiste kapsułki z cyjankiem.
A mogę wziąć osobistego mopa? Nie? Okej, już go odkładam. Ale panią doktor spotkamy w odcinku następnym. Więc jeszcze raz dzięki wielkie za oglądanie. Jeśli wam się podobało, dajcie suba, dajcie łapkę w górę, będę bardzo wdzięczny. A póki co, na razie, hej!